Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Half Life Blue Shift. No i no co mogę powiedzieć, no. Czas się dowiedzieć, gdzie nas dalej zaprowadzą te pomieszczenia. Mam nadzieję, że nie spotkam za bardzo przeciwników, bo nie mam zbyt dużo życia. O, dobra, jest, jest pancerz, chociaż. Mam pełny pancerz. U. Z, koła zębate. O, tu jest to takie zawalone przejście, przez które nie mogłem przejść. Dobra, nieważne. Tak bardzo w nich nie trafiłem, że to jest dramat. No. No, i o to chodzi. Dobra, jest karabin. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Bo jakoś tak mi się wydaje, ale to po prostu mogę mieć...
I appreciate your help, but I'm afraid those bastards did their damage already. If you were trying to reach the freight yards in hope of escaping, then just forget about it. The military is rounding up everyone and everything they can find, and either killing them or bringing them up here for questioning. A colleague and I came up with our own plan for escape, and we were on our way to one of the old prototype labs when we ran into them. But listen to me. If you still want to get out of here alive, your only hope may be to find my friend. <coughs> If you can get past the soldiers, find Doctor Rosenberg. With him, you may have a chance to get out of this place.
No trudno. No co, co, co za lamus, tu miał apteczkę, no. No ale wracając, nie, może być też tak, że po prostu mam zbyt podgłośnione słuchawki. A tego się nie da otworzyć już. No. Ja pie... Jak się przestraszyłem! No nie odwracam się, a tu zaczyna do mnie chłop strzelać. No jak się tu mi się stra... Co się stało? Dlaczego mi się znowu to zablokowało? Znowu mi się ten klawisz biegania zablokował. Co jest z tym nie tak? Dobra, odblokowało się, ale to jest dramat, naprawdę. Aż sobie zapiszę. Dobra, na razie się wydaje bezpiecznie, aczkolwiek bardzo nie lubię schodów, bo nagle zza rogu może przeciwnik w ten sposób wyjść.
Idealne. Idealna pozycja. No. I o to chodzi. Halo? Jakieś strzały słychać. Może tutaj? Nie. Co? Tu się da. Ale jest tamtąd od góry słychać jakieś słowa. Ciekawe. A, a to chyba stąd jednak słychać. Chyba. Bo w sumie to już sam nie jestem pewien. Aj, ja chyba sobie jednak przyciszę te słuchawki, bo raczej to po prostu słuchawki mam zbyt głośno. Oj, oj, oj. No, naprawdę. Tu i gdzie oni teraz są? Ja cię. Dobra. Z takiej odległości nie dam rady. O ty dziadzie! No. Udało się. Gdzie? Skąd? Aj, aj, aj. Kurczę, ja normalnie słyszę, że gdzieś strzelają, a nie wiadomo gdzie. Chyba gdzieś tutaj za tym. No dobra, mam w końcu te granaty do karabinu. Ale mam też bardzo mało życia, co mi się bardzo nie podoba. Dobra. Naprawdę. Może auto któreś odpali. No proszę, po co ja tu w ogóle przy-, przyszłem, no. Martwi naukowcy i tyle.
Proszę mnie tak nie straszyć, to jest naprawdę. Co to ma w ogóle być? Dobra, tu jest czysto. Tu jest okno, dobra. Może najpierw tędy. O, tu są te schody, jak miło. Dobra. Nie złapało mi klawisza, jak miło. Aż se zapiszę po tym. Dobra. Uuu, tu coś... Aha! No i tutaj można zniszczyć kłódkę. No normalnie niektóre kłódki są niezniszczalne, a tutaj... A ta była akurat zniszczalna, no. Totalnie logiczne. O, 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 o. I bardzo mi się nie podoba taka ilość amunicji. No oczywiście. I ocie. Dobra. No i, no i o to chodzi. Dobra. Powoli. Mam wrażenie, że w tym, właśnie teraz w tym Blue Shift pancerz robi znacznie większą różnicę, że teraz mnie kilka razy trafił, a ani jednego punktu życia nie straciłem, tylko właśnie pancerz. Więc tutaj pancerz robi bardzo dużą różnicę. Że w Half-Life też robił, tylko że wtedy faktycznie traciło się i, i pancerz, i zdrowie. A tutaj się traci w większości pancerz, a zdrowie tak przy okazji. I dopiero gdy nie masz pancerza w ogóle, to życie się traci w znacznych ilościach. No chyba że to tak działa tylko przy takiej dużej ilości pancerza, co miałem. Tak też może być. No kolejni martwi naukowcy. Kilka apteczek tu było. Dobra, tutaj raczej już jest czysto. Dobra. Dobra, kolejne apteczki. Uuu, mam bomby. Słyszę jakieś dziwne dźwięki. No. Każdemu się zdarza.
Co to są za dźwięki?
Help! Someone let us out of here!
A, czyli są tam zamknięci, muszę ich otworzyć. Albo tu?
Help! Someone let us out of here!
A nie wiem. No nie, wpadłem tu. No proszę.
Help! Someone let us out of here!
Dobra. Mogę na to wskoczyć? Nie mogę. Co to są za dźwięki? Dobra, tu chyba trzeba jakiś parkour zrobić. Na pewno nie taki. Halo, halo, co, halo, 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 halo. Co ja mam teraz zrobić? Dobra. Dobra. Aha, tu się da otworzyć. No, a co tu jest? A, to jest lód. Są zamrożeni. Ciekawe. A i to pewnie też mogę otworzyć.
Help! Someone let us out of here!
No.
Rescued at last! Thank God you're here! No, I'm afraid I'm not Doctor Rosenberg. Well, if you think I can help, I'm going to stay here and wait for my colleagues.
Aha.
Yes, you seem like someone I can trust. You're going to have to leave me here. I suppose a security guard should know what he's doing. Let's go.
Dobra, chodź. Aha. Naprawdę. Nie wiem, to jest dramat z tymi żołnierzami, no. Jak tak można? Teraz jest całkiem na blisko, więc może sobie tego shotguna wezmę. Tym bardziej, że mam do... Nie! O, dobra, jest, jest! Udało się. Jednak mi się nie zablokowało, dobra. Bo też do shotguna mam bardzo dużo amunicji. Aha, no, no i znowu na daleko. No.
Hello? Can anyone hear me?
Kurczę, w...
Hello? Can anyone hear me?
Panie! Naukowcy są pozamykani tu w wagonach. E, to czekaj, nie tędy. Tu. A nie, do tego chyba się nie da wejść, bo tu nie ma takiej tekstury specyficznej, no. Dobra, tu. No, może jeszcze tu poniszczę, może się jakaś... Czy nie, w sumie apteczki nie potrzebuję, a zbroi raczej w czymś takim nie znajdę.
Hello? Can anyone hear me? Hello? Can anyone hear me?
Ale czemu nie mogę tego otworzyć?
Hello? Can anyone hear me?
No trudno. Próbowałem. Ale co ja mam tu właściwie zrobić?
Hello? Can anyone hear me?
No co ja mam zrobić? Bardzo mi się to nie podoba, że tu jest działko. O, pancerz. W ogóle, że to wygląda na to, że ja mam otworzyć chyba tego naukowca, ale z jakiegoś powodu nie mogę. Uhuhu. Ile tu jest rzeczy. Dobra. Jak ja mam go otworzyć?
Hello? Can anyone hear me? Hello? Can anyone hear me?
No słychać cię i to aż za dobrze, tylko jak cię otworzyć? Dobra, cięcie zrobię. Chwilę. Dobra, już wiem co zrobić. No i o to chodzi. I cyk. No, w sumie to nie było takie trudne.
Hello? Can anyone hear me?
Dobra, cicho już być.
No, I'm afraid I'm not Doctor Rosenberg. But you'll still help me, won't you? With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Chodź może tutaj.
Why are you leaving me here?
Jednak dobrze by było, gdyby ktoś przeżył. Wracając, bo dobrze by było, gdybym w końcu uratował któregoś z naukowców. A jeszcze jeden. O, już? Wszyscy? No. Gratulacje, udało ci się przeżyć.
The way.
Dłużej niż pięć minut. Czy sekund. No. Nieważne. Dobra. Maksymalny poziom amunicji. No, to by było na tyle. O, tu jest czołg! Jo cię piernicze! No ile jeszcze? Co taka słaba ta rakietnica normalnie? No to, to było na tyle co do życia naukowca. O, chyba tędy muszę iść.
To proszę mnie przepuścić. A może jednak tutaj muszę iść, ale dobra, najpierw tutaj se zbiorę parę rzeczy, bo tutaj dużo tego całkiem jest. Aha, w sumie wszystko mam. No nieważne. Dobra, no to tędy. No bo już wiemy nawet, jak się będzie nazywać ten odcinek. Na przykład coś typu poszukiwania doktora... Ja, jakoś tam, nie pamiętam, jak on się tam nazywał. No nie, proszę nie. Dobra, jest, udało mi się. Chyba znalazłem sposób, jak sprawić, żeby się od-, odblokował ten przycisk. No. W ogóle w tym Blue Shifcie trochę inaczej wyglądają wieży-, te wieżyczki, bo w oryginalnym Half-Life'ie y, one się tak przewracały i tak leżały. On się przewrócił w tą stronę, w którą go tebe wybił granat faktycznie. A może mi się tylko wydawało. Hmm. Ciekawe, co się stanie, gdy strzelę do tych podejrzanie wyglądających butli. No kto by się spodziewał? No naprawdę. Kurczę, te wagony są idealnie zrobione. Mają idealnie taką wysokość, że nie da się na nie wskoczyć. No minimalnie by była mniejsza wysokość i dałoby się już na nie wskoczyć. To jest dramat, no kto to wymyślił? Dobra. Uuu, dwa headshoty. Czy on rzucił w samego... Co? Ten żołnierz właśnie rzucił w samego... Teby granat w samego siebie. No. No i kolejne skrzynki do zniszczenia, wiadomo. A, w tych skrzynkach akurat za bardzo nic nie było. A, w sumie jeszcze tu są skrzynki. Niby są apteczki, ale za bardzo... Za bardzo ich nie potrzebuję, bo... Chyba faktycznie najpierw schodzi pancerz, później dopiero życie, a pancerza to raczej zawsze mam wystarczającą ilość. U, no właśnie, o tym mówię.
Chyba chwila.
Hello! I'm in here! Can anyone hear me?
O, jest. Kolejna osoba. Oj. Normalnie w takiego chowanego się bawią ze mną ci naukowcy, że normalnie tym żołnierzom się chciało tych naukowców tak chować.
Yes, I'm Doctor Rosenberg. Although I'm not very proud to admit it, seeing as though I'm partially responsible for all of this. How did you know my name? Oh, I see. Poor Harold. Yes, our plan was to get to one of the old prototype labs. It involved something that very few people in the facility are authorized to know about. The same technology that brought about this catastrophe could also be our only way out. You see, I was involved in the very early work on teleporter technology, long before the Lambda complex was even built. There may be enough equipment in the old lab to piece together a device that would allow us to teleport outside of the facility. As improbable as that may sound to someone like yourself. Of course, none of that does a whole lot of good while we're stuck in here. Hmm. Perhaps I could help boost you through that vent in the ceiling. If you're lucky, you might be able to take those soldiers by surprise. Let's try this.
Co? Co jest? No. No co jest? Czemu nie mogę? Nie mogę. No i tu jest granat! Gdzie jest ostatni? Halo? Nie ma ich. Ciekawe, gdzie oni się w ogóle schowali, że ich nie było widać. Ale nieważne. Myślę, że w tym momencie można zakończyć ten odcinek.
Right. Now we'll need to head back to the area where you met Harold. The access to the old lab should still be there, but we may have to break through some of the newer construction to get
No chyba nie dokończę, no nieważne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, zostawienie łapki w górę, subskrypcji, komentarza i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa, hej!